Anna zawsze wyobrażała sobie życie pełne śmiechu, miłości i celu. Z całego serca angażowała się w swoje relacje, pielęgnując każdą chwilę spędzoną z rodziną i przyjaciółmi. Ale los, jak się zdawało, miał inne plany. Pewnego feralnego wieczoru, gdy słońce zaczynało chylić się ku zachodowi, doszło do tragedii. Tragiczny wypadek przerwał życie Anny, pozostawiając po sobie pustkę, której zdawało się nie da się wypełnić. Ci, którzy znali ją najlepiej, z trudem godzili się z jej nagłą nieobecnością. Świat wydawał się nieco mniej jasny, nieco mniej ciepły bez jej obecności. Trzymali się wspomnień, jakie mieli, znajdując ukojenie w echach jej śmiechu i cieple jej miłości. Anna otworzyła oczy, zdezorientowana i zagubiona. Otaczająca ją ciemność, dusząca czerń, zdawała się ciągnąć w nieskończoność. Pamiętała wypadek, oślepiające światła, pisk opon, a potem nic. Gdy jej oczy przyzwyczaiły się do ciemności, zauważyła słabą poświatę w oddali. Niepewnymi krokami ruszyła w kierunku światła, a serce waliło jej w piersi. Powietrze stawało się cieplejsze w miarę jak się zbliżała. Kojąca ciepłota, która zdawała się odpędzać chłód otaczającej ją pustki. Było coś znajomego w tym świetle, coś, co ją przyciągało, obiecując ukojenie i zrozumienie. Ciemność zdawała się ustępować w obecności tego delikatnego światła, nie mając władzy nad tą spokojną oazą. Wewnątrz polany, skąpanej w eterycznym świetle, stała postać, którą Anna natychmiast rozpoznała. Jej mama, jej piękna mama, która opuściła ten świat o wiele za wcześnie. Czas zdawał się rozpływać, gdy Anna wpatrywała się w jej twarz, twarz wyrytą znajomymi liniami miłości i śmiechu. Mamo, wyszeptała Anna, jej głos drżał od mieszanki emocji. Jej mama uśmiechnęła się, promiennym uśmiechem, który rozświetlił całą jej istotę. Łzy napłynęły Annie do oczu, gdy rzuciła się naprzód, obejmując matkę w uścisku, który przekraczał granice życia i śmierci. Na chwilę czas przestał istnieć. W tym uścisku Anna znalazła ukojenie, poczucie spokoju, którego pragnęła od śmierci matki. Mądrość zaświatów. Kiedy się rozdzieliły, Anna zauważyła głęboką zmianę w swoim otoczeniu. Polana, niegdyś spowita w ciemności, teraz lśniła nieziemskim pięknem. Kwiaty kwitły w żywych barwach, jakich nigdy wcześniej nie widziała, a ich płatki promieniowały tym samym eterycznym światłem, które emanowało od jej matki. Gdzie jesteśmy, mamo? Zapytała Anna, a jej oczy były szeroko otwarte ze zdumienia.
Jesteśmy w miejscu między światami, moja miłość, odpowiedziała jej matka, a jej głos był kojący jak delikatny wiatr. Miejsce, gdzie miłość nie zna granic, a dusza znajduje swój prawdziwy dom. Anna słuchała uważnie, jej serce i umysł otwarte na głębokie prawdy, którymi dzieliła się jej matka. Mówiła o wzajemnym powiązaniu wszystkich rzeczy, o wiecznej naturze duszy i o mocy miłości, która przekracza nawet największe odległości. Śmierć nie jest końcem, moja droga, kontynuowała jej matka, a jej głos był pełen otuchy. To tylko przejście, przejście z jednego stanu bytu do drugiego. Miłość przekracza wszelkie granice. Anna siedziała obok matki, słuchając jej słów, a jej serce wypełniała mieszanka smutku i zdumienia. Smutek za życiem, które razem planowały, za kamieniami milowymi, których przegapią, ale także zdumienie nad ogrom wszechświata i wieczną naturą miłości. Ale co z bólem, mamo? Zapytała Anna, a jej głos dławiły emocje. Ból po stracie ciebie, ból po zostawieniu wszystkich? Jej matka wyciągnęła rękę i wzięła dłoń Anny. Jej dotyk był tak realny, tak namacalny, jak zawsze za życia. Ból jest częścią życia, Anno, powiedziała cicho. To poprzez nasz ból uczymy się i rozwijamy. Jej matka wyjaśniła, że chociaż ból straty był realny, nie umniejszał on mocy miłości. Miłość nigdy tak naprawdę nie umiera, Anno, powiedziała jej matka, a jej oczy wypełniała miłość, która nie znała granic. Żyje dalej w sercach tych, których zostawiamy za sobą i nadal nas łączy, nawet w życiu pozagrobowym.
Wybaczenie – najwyższy akt miłości. Podczas rozmowy myśli Anny powędrowały do tych, których zostawiła. Myślała o swojej rodzinie, przyjaciołach i bólu, jaki musieli znosić. Pragnęła, żeby istniał sposób, aby do nich dotrzeć, pocieszyć ich, dać im znać, że jest spokojna. Jej matka, wyczuwając myśli córki, uśmiechnęła się delikatnie. Jest coś, co możesz zrobić, Anno, powiedziała. Możesz wybaczyć, kontynuowała jej matka. Jej głos był miękki, ale stanowczy. Wybacz sobie wszelkie żale, jakie możesz żywić. Wybacz tym, którzy mogli cię skrzywdzić. A co najważniejsze, wybacz samemu życiu za jego nieoczekiwane zwroty akcji. Wybaczenie nie jest oznaką słabości, Anno, wyjaśniła jej matka, a jej oczy wypełniało zrozumienie. To poprzez wybaczenie znajdujemy prawdziwy spokój.
Ponadczasowe przesłanie nadziei. Anna obudziła się z westchnieniem, a wspomnienie jej snu, spotkania z matką, było żywe w jej umyśle. Ból po stracie wciąż był obecny, ale teraz był inny, złagodzony miłością i mądrością, którymi podzieliła się jej matka. Niosła ze sobą słowa matki, ponadczasowe przesłanie nadziei, które przekraczało granice życia i śmierci. Zdała sobie sprawę, że jej cel wykraczał poza jej ziemską egzystencję. Otrzymała cenny dar, wgląd w życie pozagrobowe, świadectwo trwałej mocy miłości i przebaczenia. I była zdeterminowana, by podzielić się tym darem ze światem, by ofiarować pociechę tym, którzy cierpią, i by przypomnieć wszystkim, że miłość, tak jak samo życie, jest wieczna. Dziedzictwo Anny przetrwało, ponadczasowe przesłanie miłości, nadziei i trwałej mocy ludzkiego ducha. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.